Jeśli jesteś pełnoletni, masz dystans do siebie, a wiedzę ze szkoły podstawowej w małym palcu, zgłoś się do nas i sprawdź, czy jesteś mądrzejszy od piątoklasisty. Wypełnij formularz na stronie www.mastiffmedia.pl lub zadzwoń pod numer telefonu 512 697 544. Do wygrania 300 tysięcy złotych. Zapraszamy!
Jest na sprzedaż.
Na jego drodze staje biznesmen.
Mamy nakaz sądowy, panie Dearborn. Proszę z nami. Zapłaciłeś komuś za kłamstwo.
Dramat Zwyczajne życie Noego Dearborna. Jutro o 12:30. Muszą mieć doskonałą kondycję i orientację w terenie. Muszą na sobie polegać. Nie ma tu miejsca dla maruderów i słabeuszy. Czas ucieka, a $1 000 000 nagrody czeka na zwycięzców. Tylko najlepiej zorganizowane rodziny są w stanie wypełnić wszystkie zadania. Amazing Race. Niesamowity wyścig. Jutro o 15:00. Niedzielne popołudnie z Pulsem to zdecydowanie czas na relaks. O 16:00. Kosmiczna wędrówka na planetę, gdzie spełniają się sny.
Po ostatnich przejściach wszyscy potrzebują odpoczynku.
Wyjątkowo niebezpieczna misja.
Czy wiecie, jak wygląda walka o tytuł najgorszego polskiego kierowcy?
O 18:00. Ciąg dalszy perypetii naszych kierowców. Kto okaże się najgorszym z najgorszych?
Popatrzcie. Masakra.
A tuż potem reporterzy.
Oj, tu 20 lat się ukrywał.
Przechodził przez ten żywopłot, tutaj już upadł.
To był koszmar. Jeden wielki koszmar.
Gdzie będą interweniować tym razem?
Przekonywaliśmy ich o swoich dobrych intencjach.
Zostawiła na Ukrainie 16-letniego syna i córkę.
Dowiemy się już o 19:00.
U większości dorosłych wcześniej czy później występują problemy ze zdrowiem dziąseł. A zdrowe dziąsła są niezbędne, aby mieć zdrowe zęby. Dlatego polecam Colgate Total. Badania kliniczne przeprowadzone na renomowanych uczelniach dentystycznych dowodzą, że Colgate Total zwalcza płytkę nazębną wzdłuż linii dziąseł i pomaga redukować problemy dziąseł aż do 88%. Dlatego, by mieć zdrowe zęby, chroń dziąsła.
Colgate Total. 12-godzinna ochrona zębów i dziąseł. Colgate. Polecana przez polskich dentystów.
Prezent dla Zuzi. Zuzia ma 30 lat i lubi ostrą kuchnię. Szukasz pomysłu na prezent? Znajdziesz go na merlin.pl.
www.merlin.pl.
Delikatna pianka od Delicji. Delicje i presje. Magia lekkości.
Spójrz, oto nowa owocowa witaminka, pełna pysznych, zmiksowanych owoców. Tak owocowa, jak żadna inna. Nowa owocowa witaminka. Czuję się piękna.
Hortex.
Nowsze doniesienia z kraju i zagranicy oraz podsumowanie wydarzeń dnia. Katarzyna Olubińska i Piotr Maślak zapraszają na Puls Raport. Dzisiaj o 19:30 niezależność oznacza wybór.
Nie mogę sobie pozwolić, żeby nie wziąć tej sprawy.
Nigdy nie bał się stanąć po stronie prawdy.
Zrobiłeś wszystko. Czyżby? Ty diable!
Do ostatniej kropli krwi bronił działaczy związków zawodowych.
Po raz pierwszy w życiu czuję, że robię to, co powinienem.
Kevin Spacey w filmie biograficznym Mecenas Darrow. Dziś o 20:00. Jeśli jeszcze nie masz planów na niedzielę, przyłącz się do nas. Już jutro o 12:30 amerykański dramat Zwyczajne życie Noego Dearborna.
Ta ziemia nie jest na sprzedaż. Dam radę wylać go z tego terenu.
Zaraz potem eksplozja prawdziwej beczki śmiechu. Ale numer i uwaga żarty. Zobaczcie, jak potrafimy wkręcać zwykłych ludzi. O 15:00 rusza niesamowity wyścig. Zdeterminowane rodziny, karkołomne konkurencje i $1 000 000 nagrody. Prawdziwe emocje gwarantowane. Zapraszamy do Pulsu.
Jak panu na imię? Dante. To twój sobowtór. Jesteście identyczni. Tyle o ile. Zero podobieństwa. Ratunku.
Pewnego dnia los Dantego przewraca się do góry nogami. Czyżby miłość?
Gdzie? Tam. Świetny pomysł.
Johnny Wykałaczka. Jutro o 20:00.
Prezes Singa.
Czyli Andrzej Krzywy kontra
Prezes Dinga.
Znany jako Michał Milowicz.
Blisko jakiś pan.
A wszystko w imię Singa Dinga. Śpiewaj razem z nami i baw się razem z nami. Singa Dinga w poniedziałek o 21:00. Przeszłość zachowana w pamięci staje się częścią teraźniejszości.
Tylko dzięki pani mogę dziś widzieć kolory,
kontury, kształty.
Istniejemy, póki ktoś o nas pamięta.
On we mnie wierzył i to tak szczerze wierzył.
A że on pamiętał takie rzeczy jakieś tyle czasu.
Nie zapomnij o paczce we wtorek o 21:00.
Możesz być nawet nie ma. Czasu do rozmów i tak już nie ma. Twoje bogactwa, szaty i kufry ozdób, dom twój i ziemia trafią do innych osób. Ofiary mają go widzieć i poczuć.
Zabójcze umysły. W środę o 21:00.
Jestem śmiercią, słyszycie? Jestem śmiercią.
Informacje o nas dla Was. Co i kiedy. Wystarczy, że odwiedzisz naszą stronę. Wejdź na www.pulstv.pl. Zapraszamy.
Zaginęła aktorka Edyta Jungowska. Ostatnie.
Trwają poszukiwania Edyty Jungowskiej.
Najważniejszą rolę w moim życiu gra zapach mojego domu. Nic więc dziwnego, że nie chce mi się z niego wychodzić.
Limitowana kolekcja zapachów na święta Ambipur. Teraz w promocji urządzenie gratis.
Prezent dla Janka, który jedzie do Irlandii. Wykładać kafelki. Szukasz pomysłu na prezent? Znajdziesz go na merlin.pl.
www.merlin.pl. U większości dorosłych wcześniej czy później występują problemy ze zdrowiem dziąseł. A zdrowe dziąsła są niezbędne, aby mieć zdrowe zęby. Dlatego polecam Colgate Total. Badania kliniczne przeprowadzone na renomowanych uczelniach dentystycznych dowodzą, że Colgate Total zwalcza płytkę nazębną wzdłuż linii dziąseł i pomaga redukować problemy dziąseł aż do 88%. Dlatego, by mieć zdrowe zęby, chroń dziąsła.
Colgate Total. 12-godzinna ochrona zębów i dziąseł. Colgate. Polecana przez polskich dentystów.
Delikatna pianka od Delicji.
Delicje impresje. Magia lekkości.
Myjemy rączki, żeby były czyste. Myjemy owoce, bo muszą być czyste. I myjemy wodę.
Filtrujemy wodę, żeby była smaczna i zdrowa.
I czyściutka.
Anna to jedyny filtr opracowany z myślą o polskiej wodzie. Nowy pięciostopniowy wkład filtrujący oczyszcza wodę i redukuje jej twardość.
I robimy pyszną herbatkę. A czajnik na to.
Anna, czysta woda, źródło zdrowia. Produkt posiada pozytywną opinię Instytutu Matki i Dziecka.
Spójrz, oto nowa owocowa witaminka, pełna pysznych, zmiksowanych owoców. Tak owocowa, jak żadna inna. Nowa owocowa witaminka. Czuję się piękna.
Hortex.
Każdego dnia tracę cenne witaminy i minerały, dlatego codziennie biorę Centrum.
Centrum to kompletna i zbalansowana formuła opracowana w oparciu o najnowsze osiągnięcia naukowe. Już jedna tabletka Centrum uzupełnia wszystkie niezbędne witaminy i minerały, które tracisz każdego dnia.
Centrum to mój najlepszy sposób, aby wzmacniać odporność i chronić zdrowie dzień po dniu.
Centrum. Kompletne od A do Z.
Kaszel suchy? Kaszel mokry? Często trudno to stwierdzić, dlatego sięgnij po Herbapect, który pomoże na każdy rodzaj kaszlu.
W kaszlu suchym Herbapect sprawia, że napady są coraz rzadsze i ustępują. W kaszlu mokrym Herbapect ułatwia odkrztuszanie zalegającej wydzieliny, zwalczając dolegliwości. Herbapect. Numer 1 na kaszel suchy i mokry. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.